Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Globalnego Inwestora. Zapraszam Was na piątkowy odcinek poprzedzający otwarcie na amerykańskiej sesji, poprzedzający otwarcie na amerykańskim rynku akcji. Dzisiaj ostatni odcinek tego tygodnia. Indeks S&P 500 na początek. Od wczoraj tutaj nie zaszły żadne zmiany, z tego względu, że wczoraj był dzień bez sesji na Wall Street. Po tym jednym dniu przerwy dzisiaj notowania na amerykańskim rynku akcji zostaną wznowione, chociaż też nie będzie to taka zwyczajna sesja, ponieważ będzie ona skrócona. Podczas ostatnią sesję indeks S&P 500 zakończył na poziomie 4027 punktów. Jeśli spojrzymy na rynek kontraktów terminowych, to kontrakty futures na indeks S&P 500 w tej chwili oscylują w okolicach 4040 punktów. Tak więc możemy spodziewać się, że dzisiejsza sesja otworzy się na plusie i na początku sesji tutaj na początku sesji będziemy obserwować wzrosty i giełdowe byki spróbują zakończyć ten tydzień na plusie, wspierane przez ostatni protokół z posiedzenia FOMC, który miał taki dosyć, no trochę gołębi wydźwięk jednak. Wiele osób spodziewało się, że niedługo nastąpi spowolnienie stóp procentowych, no i w tym ostatnim protokole z posiedzenia Fed rzeczywiście wielu członków opowiada się za spowolnieniem tego tempa zacieśniania, co jest pozytywnym sygnałem dla inwestorów. Sugeruje to, że w końcu po tych wielu miesiącach, kiedy to te stopy były agresywnie podwyższane o 75 punktów bazowych, w końcu jakaś nastąpi tutaj zmiana w polityce pieniężnej i te warunki zaczną być trochę bardziej sprzyjające, to tempo trochę spowolni. Pierwszą spółką, jaką na dzisiaj przygotowałem, jest Ford Motor. Ford wycofuje z dróg 634 tysiące swoich SUV-ów z powodu ryzyka pożaru wynikającego z pękniętych wtryskiwaczy paliwa i też tutaj spółka apeluje do właścicieli, aby przeprowadzili przegląd swoich samochodów. Akcja obejmuje modele Bronco Sport oraz Escape, wersje z 2020-2023. Ford poinformował, że podczas działania silnika pęknięty wtryskiwacz paliwa może spowodować gromadzenie się paliwa lub oparów z paliwa w pobliżu gorących powierzchni, co może skutkować właśnie pożarem pod maską. Wycofanych tutaj zostanie około 525 tysięcy samochodów w USA, natomiast w pozostałych krajach zostanie wycofanych 114 tysięcy. Ford otrzymał 54 zgłoszenia właśnie tutaj informujące o takim incydencie, o pożarze pod maską, natomiast nie odnotowano żadnych zgonów spowodowanych tym zdarzeniem.
Oprogramowanie w pojazdach, w wspomnianych SUV-ach zostanie zaktualizowane, aby wykrywać, czy właśnie pojazd posiada ten defekt, czy też nie. I jeśli taki samochód posiada defekt, to oprogramowanie pojazdu poinformuje kierowcę, pokaże mu powiadomienie, że potrzebna jest tutaj właśnie naprawa tego defektu. Jeśli chodzi o rekomendacje dotyczące Ford Motor, mamy tutaj 10 rekomendacji kupna, 9 rekomendacji jest neutralnych, natomiast najmniej mamy rekomendacji sprzedaży, 4 takie rekomendacje występują. Kolejna spółka, czyli EDF. EDF, czyli Electricité de France. Według gazety Les Echos planowany we Francji podatek od zysków nadzwyczajnych dla spółek energetycznych może kosztować wspomnianą spółkę nawet 5 miliardów euro w kolejnym roku, w 2023 roku. EDF płaciłby zdecydowanie największy podatek spośród tych francuskich spółek energetycznych, francuskich firm energetycznych. Limit cenowy na energię jądrową i odnawialną we Francji ma wynosić 100 euro na megawattogodzinę. Po przekroczeniu właśnie tego poziomu pozostałe zyski mają tutaj być, mają być opłatą, mają być tym podatkiem od zysków nadzwyczajnych. Podatek ma ograniczać zyski wynikające z wyższych cen energii i wspomagać tutaj gospodarstwa domowe i przedsiębiorstwa zmagające się z wysoką inflacją. Jest to część szerszej polityki Unii Europejskiej, która została uzgodniona w tym roku. Natomiast unijny konsensus tego limitu cenowego wynosi 180 euro na megawattogodzinę, także no, znacznie więcej niż 100 euro, które ma obowiązywać we Francji, co tylko pokazuje właśnie, że francuski rząd jest tutaj o wiele bardziej rygorystyczny w tej kwestii. Rekomendacje dotyczące Electricité de France. Dwie rekomendacje są pozytywne, zalecają kupno. Najwięcej mamy rekomendacji neutralnych, jest ich 6 i również dwie rekomendacje są negatywne, zalecają sprzedaż akcji spółki. I ostatnie przedsiębiorstwo, ostatnia spółka, jaką na dzisiaj przygotowałem, czyli Stellantis NV. Stellantis zmienia model tutaj działania swojej sieci dealerów. Spółka poinformowała o swoich planach dotyczących reorganizacji tej sieci dealerskiej w Europie. Ma to nastąpić w lipcu przyszłego roku. Na początek zmiany mają zostać wdrożone w Austrii, Belgii, Luksemburgu oraz Holandii. Natomiast pozostałe kraje europejskie mają stopniowo implementować ten nowy system dystrybucji. Plan polega na przejściu do modelu agencyjnego, Czyli tutaj producent przejmie większą kontrolę nad procesem sprzedaży i też cenami. Natomiast dealerzy będą, tutaj zadaniem dealerów będzie świadczenie usług dostawy pojazdów oraz też usługi serwisowe będą leżeć tutaj w zakresie obowiązków dealerów. Stellantis oznajmił, że przeprowadził symulację i w tym nowym modelu działania dealerzy mogą liczyć na co najmniej taką samą rentowność, a za to są mniej, tutaj mają mniejszą ekspozycję na ryzyko, są mniej narażeni na ryzyko. Już w zeszłym roku spółka informowała, że do czerwca 2023 roku zakończy wszelkie umowy sprzedaży z europejskimi dealerami dla wszystkich swoich marek. No i takie tutaj działanie ma obniżyć koszty w firmie i stanowić też wsparcie dla inwestycji w elektryfikację. Rekomendacje dotyczące Stellantis są zdecydowanie pozytywne. Tutaj przeważają rekomendacje kupna, jest ich 20, czyli prawie 75%. 6 rekomendacji jest neutralnych, a tylko jedna rekomendacja zaleca sprzedaż akcji. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku Globalnego Inwestora. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam na przyszły tydzień na kolejne odcinki.